Siedzenie zabija. No co wy, dzisiejszy już do koniec? Zapraszam do odcinka. Siemano YouTube, tutaj Marcin z Gotowych na Trening. Dziś opowiem Ci o pięciu ćwiczeniach dla osób pracujących przy komputerze. Siedzenie, jak i otyłość zabija. O tym wie każdy z nas. Na ten temat opublikowano już szereg badań. My Wam przytoczymy takie jedno bardzo fajne badanie, gdzie została e, zobrazowana grupa ośmiu tysięcy osób e, powyżej czterdziestego piątego roku życia. Wyniki badań były następujące. Wykazano, że osoby siedzące najwięcej, ponad trzynaście godzin dziennie, które nie robią przerwy w siedzeniu przynajmniej raz na godzinę, są prawie dwa razy bardziej narażone na zgon niż te, które w ciągu dnia siedzą najmniej. Przeniesienie pracy na home office e, również nie rozwiązało problemów, a można powiedzieć, że go nawet pogłębiło. Również praca w domu może prowadzić do tycia z powodu tego, że jesteśmy w domu i łatwiej jest nam sięgnąć po coś słodkiego, jak i również w przypadku pracy siedzącej może to prowadzić do różnego rodzaju schorzeń w obrębie odcinka szyjnego, kręgosłupa, piersiowego, lędźwiowego. Może nam również stworzyć różnego rodzaju bóle w nadgarstkach czy to w łokciach. Zresztą sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy jak nie siedzicie zbyt długo przy komputerze bądź w pozycji siedzącej, czy nie czujecie jakiegoś dyskomfortu. Ale pamiętajcie, my jesteśmy gotowi na trening, mamy dla Was przygotowane kilka porad oraz ćwiczeń, które nie pozwolą Wam umrzeć przedwcześnie przed biurkiem.
Najważniejsza rzecz do zapamiętania. Nawet najwygodniejsze biurko, najwygodniejsze krzesło, super ustawiony monitor czy ergonomiczna myszka nie załatwią sprawy. Jak się okazało w badaniu przeprowadzonym przez naukowców z jakichś tam dwóch uniwersytetów, którzy przez szesnaście lat badali grupę pięciu tysięcy osób, okazało się, że nawet nie sama pozycja siedząca jest tutaj tą problematyczną, co po prostu długotrwały bezruch. Badanie to wykazało, że tak samo jak pozycja siedząca, tak samo długotrwałe stanie w bezruchu jest śmiertelne. Musisz działać sprytnie. Rusz się, zanim pojawi się ból czy dyskomfort. My proponujemy pięciominutową przerwę robioną raz na godzinę. Narzucając sobie taki system pracy, będziesz po pierwsze efektywniejszy, te krótsze interwały pracy na pewno pozwolą ci się lepiej skupić, a po drugie, przez te pięć minut przerwy jesteś w stanie naprawdę dużo zrobić. Co możesz zrobić? Przede wszystkim wstań za biurka, rusz dupę, idź się przewietrz, zrób sobie kawę. Przede wszystkim chodzimy, nie siedzimy. A przez te pięć minut możemy wykonać pięć ćwiczeń, które zaraz Ci pokażemy. Lecimy. Zaczynamy od odcinka szyjnego. Wstajemy i zaczynamy od prostych ruchów głową, przód i tył. Pracujemy w pełnym zakresie ruchu, czujemy, jak mięśnie naszego karku fajnie się rozciągają. Potem dodajemy sobie ruchy rotacyjne, kręcimy głową w lewo i w prawo naprzemiennie. A na koniec robimy tak zwany drugi podbródek, albo u niektórych nawet trzeci. Cofamy głowę mocno w tył, czujemy, jak mięśnie, które idą od naszej potylicy, zaczynają się rozciągać. No i co? Szyję mamy załatwioną, przechodzimy troszeczkę dalej do obręczy barkowej. Drugie ćwiczenie.
W pozycji stojącej rozkładamy ręce na Jezuska na wysokości barków i lewa ręka idzie mocno do rotacji zewnętrznej, prawa do rotacji wewnętrznej, tak zwane wykręcanie ręcznika. Dzięki temu nasze stawy barkowe popracują w pełnym ruchu rotacyjnym, a przy okazji cały czas pamiętamy o tym, żeby nasze ręce mocno rozciągały się do zewnątrz. Trzecie ćwiczenie. Teraz popracujemy troszeczkę nad naszym kręgosłupem. Stajemy przy ścianie, ręce dociskasz do ściany i wypychając swoje biodra w tył, wypychasz klatę mocno do podłogi. Powinieneś poczuć mocne rozciągnięcie w odcinku piersiowym, przy obręczy barkowej, ale również pracę Twoich mięśni dwugłowych uda. Jeśli tego jest za mało, możesz dodać sobie ruch rotacyjny w obrębie odcinka piersiowego. Połóż rękę na odcinek lędźwiowy albo na głowę i zacznij kręcić tym bareczkiem góra, dół. Mamy przepracowany kręgosłup w kilku płaszczyznach, no to przechodzimy dalej. Ćwiczenie numer cztery. Zakrok z uniesieniem rąk nad głowę. Jedna noga leci w tył do zakroku, schodzimy maksymalnie do dołu, tak żeby poczuć lekkie rozciągnięcie w obrębie biodra naszej nogi zakrocznej i w momencie, kiedy jesteśmy na dole, staramy się wyprostować ramiona nad głowę, tak żeby przy okazji znowu włączyć do pracy naszą obręcz barkową. I robimy sobie raz lewa, raz prawa noga przez całą minutkę. I piąte ćwiczenie, żeby was troszeczkę zmęczyć, żebyście poczuli podniesienie waszego tętna. Wykonujemy zwykłe przysiady, tak jak potraficie, staramy się pracować w pełnym zakresie ruchu, ale trzymając dosyć wysokie tempo. To na pewno podniesie pracę waszego serca i będzie wam się pracowało po takiej przerwie dużo lepiej. Każde z tych ćwiczeń wykonujemy po jednej minucie, ćwiczeń było pięć, więc idealnie zmieścicie się w takiej pięciominutowej przerwie. Pamiętaj, że takie pięciominutowe ćwiczenia nie załatwią całej sprawy. To jest tylko namiastka tego, co możecie robić. Oprócz tego pamiętajmy o tym, że musimy być na co dzień aktywni ruchowo. pięć minut przerwy na godzinę pracy to jest jednak niewielki ułamek tego czasu spędzanego na siedzeniu. A jeżeli materiał wam się podobał, wynieśliście z tego coś dla siebie, być może wdrożycie te ćwiczenia do swojej codziennej rutyny, lajkujemy materiał, subskrybujemy kanał i zapdolcie w dzwona. Widzimy się w następnym materiale.